Każdy z nas znalazł się w sytuacji, w której potrzebował umówić się do lekarza specjalisty lub znaleźć aptekę oferującą trudno dostępny lek. Pacjenci korzystający z serwisów KAMSOFT, Lekarze bez kolejki i Kto ma lek mogą to zrobić w prosty i wygodny sposób, bez wychodzenia z domu. Dla przykładu tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z portalu lekarze bez kolejki kropka p l skorzystało niemal osiem milionów użytkowników. Serwis nieustannie poszerza liczbę dostępnych terminów, umożliwiając pacjentom rezerwację wizyt u specjalistów. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dostępnych jest już ponad dziewięć i pół miliona terminów, z czego ponad sześć przecinek siedem miliona to wizyty realizowane w ramach N F Z. Korzystanie z serwisu jest niezwykle intuicyjne. Wystarczy wybrać specjalizację lub nazwisko lekarza oraz miasto, by uzyskać dostęp do tysięcy specjalistów. Wyniki wyszukiwania obejmują zarówno wizyty prywatne, jak i te finansowane przez N F Z, przy czym w przypadku drugiej opcji wymagane jest odpowiednie skierowanie od lekarza P O Z. Listę dostępnych terminów można łatwo sortować według daty lub lokalizacji. Dodatkowo część specjalistów oferuje teleporady w formie rozmowy telefonicznej lub wideokonferencji, za które można wygodnie zapłacić online. Stale rośnie także liczba aptek i farmaceutów współpracujących z serwisem kto ma lek kropka p l. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jego zasięg objął już ponad dziewięćdziesiąt procent aptek. Dzięki temu pacjenci bez wychodzenia z domu mają możliwość sprawdzenia dostępności leków i ich wygodnej rezerwacji online. To szczególnie istotne w przypadku preparatów trudno dostępnych. W minionym roku serwis kto ma lek kropka p l odwiedziło ponad jedenaście milionów użytkowników, a strona zanotowała przeszło siedemdziesiąt milionów wyświetleń. W tym czasie dokonano niemal jeden przecinek dwa miliona rezerwacji. Nowością w serwisie jest udostępniona użytkownikom ulepszona wersja Lekopedii, umożliwiająca szybsze i wygodniejsze wyszukiwanie produktów oraz zapoznanie się z ich wariantami. Warto podkreślić, że oba serwisy są dostępne dla pacjentów w aplikacji mobilnej VisiMed, która od ubiegłego roku umożliwia także przeglądanie wyników badań laboratoryjnych. Dodatkowo aplikacja została wzbogacona o funkcję autentykacji, co zapewnia dodatkową ochronę danych pacjentów dzięki mechanizmowi podwójnego uwierzytelniania. O popularności VisiMed świadczy liczba pobrań. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przekroczyła ona sto osiemdziesiąt tysięcy. Podsumowując dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, warto wspomnieć o pilotażu narzędzia do realizacji przeglądu lekowego. Pacjent lub jego opiekun jeszcze przed wizytą w aptece mogą samodzielnie wprowadzić dane do aplikacji, uzupełniając intuicyjną ankietę. W tym celu udostępniono specjalną stronę internetową, za pośrednictwem której można wprowadzić informacje o stosowanych lekach i suplementach, wieku pacjenta, a także wykonywanym zawodzie oraz samopoczuciu.
Dane te są gromadzone anonimowo i nie pozwalają na identyfikację użytkownika. Następnie pacjent w bezpieczny sposób może przekazać dostęp do tych informacji farmaceucie, generując personalizowany kod dostępu i PIN. W podobny sposób uzyskuje raport z przeglądu lekowego, który może przedstawić swojemu lekarzowi. Na koniec warto dodać, że choć KAMSOFT koncentruje się na dostarczaniu rozwiązań dla specjalistów medycznych i farmaceutycznych, to poprawia ergonomię i bezpieczeństwo ich pracy w systemach informatycznych przekłada się bezpośrednio na lepszą jakość obsługi i większe bezpieczeństwo pacjentów.